Siemaneczko, z tej strony Totalny Szefuncio. Dzisiaj od... nagrywam odcinek z gry Fortnite i ten odcinek ma challenge, jeden kolor challenge. W jednym koloru challenge chodzi o to, że jak znajdę na przykład szarą broń, to już nie mogę żadnego innego koloru podnieść i no muszę tylko już szarą broń grać do końca odcinka. Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Liczcie za mnie kciuki. I kiedy wyląduję, to będziemy się widzieć. Widzicie? I nawet ten challenge działa. Chłop tylko mi to porwał. Zaraz będziemy się widzieć. Okej, widzu. Ja już wylądowałem. Um, liczyłem, że na początku znajdę zieloną broń. Wy to widzicie? Takie nieszczęście, że to jest masakra. Okej, ale miejmy nadzieję, że znajdę jeszcze jakąś broń niebieską tym razem, bo kurde, no, znowu? Kurde, bo mam nadzieję, że nie będę musiał grać tylko łukiem, bo łukiem normalnie prawie że się nie da grać według mnie. Ale wiecie, jaka jeszcze jest, no to nie jest broń, ale dobra to jest rzecz, harpun. Ja nawet umiem grać z harpuna. No, chyba każdy potrafi i no na razie teraz nie znalazłem. No nie, no patrzcie, no to jest taki pech, że większego nigdy nie miałem. Ale na, możliwe, że coś dobrego wyłowię. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żebym coś dobrego wyłowił. Jak czegoś nie wyłowię, to znaczy, że nie daliście łapki w górę. Okej, na razie mi chyba jakaś osoba dała. Okej, rybka. Na razie to mi się podoba. Wiecie co, jak ja wszystko już wyłowię, to będziemy się widzieć. Okej, chyba ktoś tutaj nie dał łapki w górę, ponieważ jak tutaj patrzę, to aż oczy mnie szczypią. Dwa zielone P M-y. No, wiecie co? Wstydźcie się. Powinniście dać mi łapkę w górę. Bynajmniej do tego zachęcam. Oj nie, to było przypadkowo, to nie było specjalnie. Jakiś chłop tutaj mi ciągle włazi, a nie będę go na razie zaczepiał, bo jeszcze zginę. A tego nie chcemy raczej w tym odcinku, nie?
Serio? Stary P M. Ja bym się wstydził normalnie. Dlaczego wy łapek w górę nie dajecie? Okej, to mi się podoba, bo to jest łódka, a ta łódka jest dobra. Chyba ktoś zostawił tutaj subskrypcję. Dziękuję bardzo tej osobie, która zostawiła w ogóle łapkę w górę. Czy tam subskrypcję. I dziękuję też za tą łódkę. Na pewno mi się przyda. A napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona rybka. A w ogóle dzisiaj było powiadomienie w lobby, że jest nowy egzotyczny łuk. Napiszcie w komentarzach, jak w ogóle ktoś nim grał, czy jest dobry, czy nie. O, meduska. Będę miał już sześć meduzek, a ja bardzo lubię te meduski, więc... Mm, amunicja to było do kitu. Mm. No więc... O, łybka to mi się podoba, drogi widzu. Okej, następna łódka. No, dziękuję za te wszystkie łapeczki w górę. Okej, tyle łapeczek w górę, na pewno ich chyba trochę jest. Teraz stworzymy sobie łuk. A nie, co ja zrobiłem? Chyba ten challenge dzisiaj nie nazwiemy ten, jak to wam powiedzieć? Chyba ten challenge dzisiaj nie nazywamy jedna broń challenge, bo przypadkowo sobie ulepszyłem broń. No nazywamy dzisiaj ten challenge rybki challenge. Normalnie masakra, że ja o tym zapomniałem. Wiecie co, ja tutaj będę trochę tutaj tak chodził sobie, aby nikt mnie nie znalazł i nie zabił. Staram też się mieć dobre miejsce.
Wiecie co? Ja założę się, że tam nikogo nie ma. A tutaj, wiecie co zrobimy? Zostawimy tutaj dla kogoś meduski. Dokładnie. Chłop normalnie nie będzie wiedział, co się dzieje. Jest, o, jakiś łuk i nagle bum, wskakuje, a tutaj surprise, niespodzianka i bum, wlatuje w powietrze. No właśnie, tutaj jest, są rybki challenge. A w ogóle jak będę miał harpun, to nie mogę się bronić, czy tam atakować, bo przecież ten łowimy, nie? Okej, e, aha. Albo... A, nieważne. Dzisiaj tyle zielonych tych rzeczy normalnie znaleźliśmy. O nie, tam jest jakiś człowiek. Ej, on chyba idzie po ten łuk. On chyba idzie po ten łuk. Nie no, chłop nie idzie po łuk, no. Patrzcie, chłop nie idzie po łuku. No, że szkoda gadać. Leczenie challenge. Jak to brzmi? Trochę dziwnie. Lecę na umysł challenge. Nie no, to był żarcik. Jak coś się będzie działo, to, to, to pokażę wam to. Wiecie co? Patrzcie, chyba jakiegoś tego typa, co tam się budował. Chyba wziąłem mu trochę obrażeń z tych meduzek, a później chyba będzie asysta. Chyba że... No patrzcie, łuk ten mój. Czyli chłopowi musiałem zadać dużo H P. Dziwię się, że on nie umarł, bo przeważnie po trzech łupkach się ginie. O nie, on jest tam, on jest tam. To krzaka. Tak, to jest ten mój łuk. A nie, ktoś też go ma, ale on też go ma. Ale mu trafiłem, co za chłop, nie? Ale nice, świetnie. Jest. I chłop dostał na... Jest, mamy fraga, mamy to. Dobrze, widzowie. Tak, normalnie jakbym nawet zakończył ten filmik, to bardzo bym się cieszył, bo mamy fraga. Mamy fraga tylko łybkami i jedną apteczką challenge. No to ja bardzo z tego się cieszę, ale już następnego typa nie dam rady pokonać. No nie, tutaj są wilki, jednak muszę tutaj pozostać.
Spróbuję zgarnąć wędkę, tak na szybciora. I jeszcze możliwe, że coś wyłowię. Ale no super by było. Jak już to zrobię, to będziemy się widzieć. Są problemy, są problemy, bardzo duże problemy. O nie. Na szczęście, że mam tylko kilof. Znaczy to nie jest szczęście, to jest upokorzenie. Okej, chłop dostał. Dostał za czterdzieści. Do łybka, ona jest na pewno dobra. Okej, chłop mi e, uratował. Chłop ratuje swojego przeciwnika od typu, nie? Tego jeszcze nie było. Ale ja bym, wiecie co wam powiedział, na szczęście, że tego nie było. Spróbujemy teraz coś wyłowić. O nie, typ. Nice. Kolejny strzał przede mną, co jest? Jesteśmy, widzowie, w top dziesięć. Wiecie co? Tutaj są wilki, ja tutaj uciekam. Stamtąd. Zaraz będę próbował e, ten. Bo wody już nie, nie no, ale nie, nie jestem. I nie będę. Okej, harpun dajcie. Coś tam? Aha. Ale wiecie, zawsze lepsza wędka, nie? No i teraz harpun. Chciałbym. Damy tylko tutaj się tak schowamy. Okej, tutaj jest jakaś broń. No chyba dziesięć H P bierze. Na odcinku to Farela widziałem. Dajcie w ogóle znać, jakich youtuberów oglądacie w Fortnite. Znaczy nie w Fortnite, tylko kogo oglądacie.
Dajcie mi więcej takich puszek. To są puszki miałśniaka. On po prostu jest... On niczego po prostu nie segreguje i na pewno wyrzuca. Takie, znaczy, kocie puszki z jedzeniem. A ciekawe, co chłop będzie sobie myślał, jak mnie normalnie znajdzie i nagle patrzy, co? Że ja nic nie mam? O, to ten chłop, który przede mną zwiał. Chłop nie widzi, że ja broni nie mam. No kurde, piąte miejsce, ale... No, mamy jednego fraga z tych meduzek. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przypominam, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Elo!